Panie dyrektorze, rząd znosi pomału obostrzenia dotyczące pandemii. Jak wygląda teraz sytuacja tutaj w Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym w Płocku? Czy coś się w związku z tym również zmieniło? Jakieś nowe zalecenia, nowe przepisy obowiązują teraz? Czy jesteśmy tak, jak było dotychczas?
Ta informacja jest od soboty właściwie, te obostrzenia zostały poluzowane. W warunkach wojewódzkiego szpitala to praktycznie nic się nie zmienia. W dalszym ciągu są utrzymane w mocy rygory zarówno dla pacjentów, jak i osób odwiedzających. Trwają wszystkie rygory na wejściu i wyjściu ze szpitala. Każdy pacjent, który wchodzi do szpitala albo wychodzi po leczeniu szpitalnym, otrzymuje stanowcze zobowiązanie, że ma się zaszczepić, że następnym razem jak gdyby mogą być kłopoty z jego przyjęciem i tak dalej. To jak gdyby jest nowe, które tu dołożyliśmy w swoich obostrzeniach. Pacjenci różnie zachowują. Jedni mówią, że się zaszczepią, inni mówią, że nie będą się szczepić. My argumentujemy to takimi faktami, że osoby, które nie zaszczepiły się, a przeszły kowida, no to po jakimś czasie, i to się bardzo ostatnio nasila, trafiają na, w tej chwili praktycznie na cztery oddziały szpitalne, to jest powiem o internie, o kardiologii, o oddziale płucnym i o oddziale neurologii, są powikłani po przejściu kowida, szczególnie ta interna, to ja mówię, to jest, mówię o tej bakterii pneumokoko. Są kwestia udarów i wylewów też związanych. Są zawały, zawały serca i inne choroby z układu krążenia. No i oczywiście to, czego jest najwięcej na płucnym, to jest, są osoby, które mają kłopoty z oddychaniem, dużym lub małym lub, śre-, lub średnim, ale takie osoby trafiają. Jest bardzo dużo ciężkich stanów młodych ludzi na oddziałach intensywnej terapii, który praktycznie dwóch czy trzech jest takich pacjentów, którzy no, do końca życia prawdopodobnie będą musieli być na respiratorze lub szansą jakąś jest dla nich przeszczep płuc. Ale do tego wiemy, jakie musi być warunki. No i najważniejsze musi być dawca. Także takie mity, że kowida nie ma, albo ja przechorowałem, to trzeba, to, to są tylko utopie. Ci, co przechorowali, muszą sobie, to jest taka refleksja na tą chwilę, muszą dokonać gruntownego przebadania swojego stanu zdrowia, żeby nie wylądowali, tak jak powiedziałem, na tych czterech oddziałach, bo to jest mocno prawdopodobne, że jeżeli ten COVID przeszli, to mogą mieć takie powikłania.
A jeżeli chodzi o właśnie pacjentów z kowidem, jak tutaj wygląda sytuacja? Czy jest tutaj w szpitalu dużo takich pacjentów, czy w szpitalu tymczasowym również dużo łóżek jest zajętych?
No, powiem tak, że dedykowany do leczenia kowida, ja przypomnę, to jest jedenaście łóżek intensywnej terapii tutaj w szpitalu wojewódzkim i cztery łóżka od bodajże chyba miesiąca w szpitalu, siedem łóżek, przepraszam, w szpitalu tymczasowym yy, oraz normalnych łóżek covidowych jest dwadzieścia dziewięć na oddziale zakaźnym i pięćdziesiąt sześć, dwa moduły w szpitalu tymczasowym. Natomiast na dzisiaj jest znaczny spadek osób, przepraszam, znaczny spadek osób, które chorują na kowida. Są wolne łóżka na oddziale zakaźnym, jest ich chyba bodajże około dziesięciu. Na oddziale, na szpitalnym, na szpitalu tymczasowym jest tych łóżek dużo, dużo więcej, bo jest tam bodajże około pięćdziesięciu, bo tam jest ten moduł pięćdziesięciu sześciu łóżek, jest tam ostatnio siedem łóżek dla chorych na kowida i, i cztery łóżka na pododdziale intensywnej terapii. Wojewoda mazowiecki w pismem z czwartku ubiegłego tygodnia sugeruje, ażeby szpital się wypowiedział co do szpitala tymczasowego, czy nie należałoby ten szpital przekształcić w szpital pasywny, to znaczy szpital, który, który by był przygotowany w każdej chwili na, na ponowne uruchomienie. My to analizujemy. Dzisiaj do godziny tam czternastej damy odpowiedź. Wydaje mi się, że ta sugestia jest, żeby to nastąpiło od pierwszego czerwca. Wydaje mi się, że to jest za duże ryzyko, żeby ten szpital już prze, w ciągu najbliższych dwóch tygodni przekształcać szpital pasywny. Będziemy sugerować panu wojewodzie, ażeby nastąpiło to od pierwszego lipca może, żeby czerwiec jeszcze pobył. Możemy ograniczyć ilość modułów do jednego, do dwudziestu ośmiu łóżek, ale jest zbyt duże ryzyko, żeby zamknąć w tej chwili szpital tymczasowy, patrząc na wahające się ilości pacjentów każdego dnia, zaraz rośnie, raz spada.
No to jeszcze, to jeszcze działa. Musimy poobserwować statystykę. Jesteśmy po tym poluzowaniu zewnętrznym, bez masek. Zobaczymy, jak to będzie. Będziemy sugerować wojewodzie, jak powiedziałem, żeby ten szpital, jeżeli ma przekształcony być szpital pasywny, to od pierwszego lipca.